Drzwi z antabą łączą w sobie atrakcyjne nowoczesne wzornictwo z większą funkcjonalnością. To obecnie bardzo modne rozwiązanie. Tego typu drzwi nie posiadają od frontu klasycznej klamki, którą zastępuje wygodny uchwyt. Należy jednak pamiętać, że po zatrzaśnięciu drzwi z antabą mogą wymagać użycia klucza do ponownego otwarcia. By uniknąć sytuacji, w której użytkownik zapomniał klucza w środku i drzwi zatrzasnęły się, warto upewnić się, że posiadają na wyposażeniu tak zwany zaczep dzień-noc. Dzięki tej funkcji to Ty decydujesz, czy drzwi będą się otwierały przez pociągnięcie lub pchnięcie antaby, czy też będzie to wymagało użycia klucza. Zmiana sposobu działania odbywa się przez przestawienie mechanicznego przełącznika znajdującego się w zaczepie. Pozwala to użytkownikowi włączać i wyłączać blokadę drzwi. W pozycji dzień, gdy zaczep jest otwarty, antaba posiada funkcjonalność klamki. Drzwi po zamknięciu nie zostaną zablokowane i by je otworzyć, wystarczy pociągnąć za antabę. W pozycji noc, gdy zaczep jest zablokowany, drzwi po zamknięciu nie da się otworzyć z zewnątrz bez użycia klucza. Antaba i zaczep to nie wszystko, co znajduje się w zestawie. Bardzo istotne jest również specjalne wzmocnienie skrzydła, gwarantujące solidne i trwałe osadzenie antaby. Całość dopełnia dedykowane okucie, specjalnej konstrukcji klamka od strony wnętrza domu z estetycznymi rozetami od strony zewnętrznej budynku. Dzięki temu uzyskujemy bardzo estetyczne mocowanie bez widocznych elementów od strony wewnętrznej domu. Dbamy o komfort naszych klientów, dlatego wszystkie drzwi z antabą dostępne w sklepie Inspiro posiadają taki zaczep na wyposażeniu. Jednak nie jest to standard na rynku, warto zatem przed dokonaniem zakupu upewnić się, że drzwi posiadają tego typu zaczep. Zapraszamy do skorzystania z naszego sklepu, gdzie znajdziesz bogatą ofertę drzwi w bardzo atrakcyjnych cenach. Link znajdziesz w opisie.